Zadanie piąte. Dla każdej liczby rzeczywistej a to wyrażenie jest równe. Zobaczmy, co my tu mamy. Mamy <clears throat> 2a odjąć 3 do potęgi drugiej. Skorzystam tu ze wzoru skróconego mnożenia, czyli to jest 2a do potęgi drugiej odjąć 2 razy wartość pierwsza, czyli 2a razy 3, dodać 3 do potęgi drugiej. 2a do potęgi drugiej to jest 4a kwadrat, minus 2 razy 2 razy 3 to jest 12a, czyli to jest minus 12a, 3 kwadrat to jest 9. Druga część to jest 2a, dodać 3 do potęgi drugiej. Rozpiszę to w podobny sposób, czyli to będzie 2a do kwadratu. Różnica jest taka, że teraz dodaję 2 razy 2a razy 3, dodać 3 kwadrat, czyli różnica jest tylko i wyłącznie w tym, że tu będziemy mieli plus 12a i plus 9. Teraz należy tą pierwszą część, czyli oto, od tego odjąć drugą naszą część, czyli to pamiętając o nawiasie. Tą pierwszą część możemy przepisać, natomiast <clears throat> w tej drugiej możemy pozmieniać znaki, czyli tu było jakby plus 4a do kwadratu, no to teraz jest minus 4a do kwadratu. Tu było plus 12a, teraz jest minus, było plus 9, teraz jest minus 9. Plus 9 z minus 9 się skraca, 4a kwadrat z minus 4a kwadrat się skraca i mamy minus 12a, minus 12a, czyli to jest minus 24a. Jest to odpowiedź A.